Do FutureNet i futureadpro. FutureNet to jest program, to jest portal społecznościowy, który działa jak Facebook. Program nasz nawet Ci płaci za to, że jesteś aktywny na tym portalu. Nawet możesz już tam zarabiać pieniądze bez wkładania własnych środków. Znaczy przydałoby się włożyć przynajmniej 10-25 dolarów, żeby to pomnożyć mocniej, ale to nie jest FutureNet, platforma sama FutureNet to nie jest RevShare, to jest taka platforma, gdzie no korzystając tak jakby z Facebooka, szczególnie rozmawiając ze swoimi znajomymi na czacie, dostajesz jakieś tam centy codziennie. Dlatego taką strategią też jedną jest fajną, żeby zarabiać w tym FutureNecie na początek jest to, że zapraszasz, nie wiem, swoich wszystkich znajomych na FutureNet i tam sobie zamiast przez Facebooka dajcie sobie przez FutureNet. Każdy z Was będzie dostawał kasę. Każdy, bez inwestycji własnych pieniędzy. Dobrze, ale FutureNet jest powiązany też od miesiąca ponad z programem futureadpro, czyli programem, który generuje Ci ruch na Twoich stronach internetowych. Ja wejdę teraz do programu futureadpro swojego, pokażę Ci, ile mam na dzień dzisiejszy tych paczek reklamowych. Na dzień dzisiejszy mam, widzisz, 60 paczek reklamowych, ale tutaj widzisz kwotę 1677 dolarów. To jest kwota, która właśnie rośnie mi tutaj na tym koncie codziennie. To jest kwota, którą ja mogę teraz dokładnie wypłacić. Ta kwota mi rośnie dzięki temu, że mam tutaj te paczki i że codziennie oglądam reklamy. O, tutaj. Oczywiście o tym programie przeczytasz sobie więcej też na moim blogu, jest dokładnie wszystko powiedziane, ale chodzi o to, że oglądam 10 reklam dziennie i dzięki temu, że mam te paczki reklamowe tutaj, tutaj mi tam zarabiam pieniądze, które mogę wypłacać codziennie lub mogę je reinwestować w kolejne paczki, żeby mieć ruch na swojej stronie i jeszcze więcej pieniędzy. Te pieniądze też w tym jednym jakby koszyku, konto futureadpro, też są pieniądze, które firma płaci mi za to, że pomagam innym osobom, czyli pomagam im się zarejestrować w programie, pomagam im zarobić pierwsze pieniądze, też tutaj są właśnie te prowizje. I patrz, co ja teraz mogę zrobić. Widzisz, mogę te pieniądze całe wypłacić, mogę kliknąć sobie biznes, tak? Wypłać. Mogę kliknąć wypłać i mogę te pieniądze teraz po prostu co? Wypłać pieniądze. Mogę tutaj na przykład kliknąć sobie co? Na przykład mogę sobie zrobić o 100 dolarów, mógłbym zrobić i mogę na przykład je teraz wypłacić na konto moje bankowe, na jakiś tam portfel Bitcoin na przykład, no i tyle. I będą na moim koncie, potem mogę gdzieś wydać. Ale ja tego nie zrobię, bo wiadomo, tak Ci mówiłem, stosuję zasadę stosowaną przez największych biznesmenów, przez miliarderów dolarowych na świecie, czyli reinwestuję pieniądze do momentu, aż będą mi generowały już takie przychody, gdzie ja nie będę musiał pracować. Czyli ja za te pieniądze całe kupię następne paczki reklamowe. Wchodzę sobie na przykład moje pakiety AdPack, tutaj będą one pokazane. O, co moje pakiety, kiedy kupiłem je, jak one już, ile mi już kasy wypracowały. Widzisz, te pakiety pierwsze już mi wypracowały 359 dolarów, ten mi tyle wypracował, ten tyle, ten tyle. I klikam kup nowe pakiety AdPack, klikam kup nowe pakiety AdPack. Tu mam taki wiersz, kup pakiety AdPack z konta online, czyli z tego konta, gdzie zarabiam te codziennie pieniądze. No i co? Mogę kupić aż 33 pakiety za tą kwotę, którą za 1677 dolarów mogę kupić aż 33 pakiety. No to kupię 33, prawda? Nie będę nic zostawiał. Dokładnie zapłacę za to 1650. No i klikam co teraz? Kup.
I już, payment successful, czyli kupiłem te pakiety. Wchodzę na tablicę, odświeżam stronę. Pakietów już mam, widzisz, 93 i teraz ta kwota będzie mi tutaj rosła jeszcze szybciej. Po tygodniu będę miał jeszcze tutaj więcej pieniędzy, bo te pakiety mi pracują. Będę oglądał te 10 reklam dziennie tutaj i te pakiety moje będą mi pracowały, ale głównym, po co je kupiłem? Kupiłem je po to, tak Ci wcześniej mówiłem, żeby mieć ruch na moich stronach. Patrz, na przykład Ci pokażę reklamowanie i tu są moje, tu się tworzy reklamy, tu mam zarządzaj reklamami, tu są moje reklamy. Tutaj reklamuję akurat program, gdzie zarabiasz bez inwestowania własnych, przepraszam, bez klikania, bez marketingu. Wsadzasz pieniądze, masz 15% miesięczne gwarantowane. To jest, tworzę takie reklamy i te reklamy są oglądane przez ludzi na całym świecie. I ja dzięki temu zarabiam dobre pieniądze, bo ludzie tutaj też inwestują pieniądze, ja też część mam z tych ich zarobków, potem ja dostaję. Jeśli oni zarabiają, ja też dostaję jakieś pieniądze. Widzisz, po to ja właśnie wykorzystuję te pakiety AdPack, które tutaj kupuję. Ale dodatkowo firma dzieli się ze mną zyskiem, dostaje dodatkowo 20% zainwestowanych środków w reklamę. Czyli widzisz, te pieniądze, które otrzymałem, które zarobiłem tutaj przez ostatni tydzień, ponad prawie 1700 dolarów, zainwestowałem w kolejne paczki, a nie wypłaciłem ich i gdzieś tam na przykład nie rozwaliłem.